Dzień dobry moi drodzy, nazywam się Wicław Zarudzki uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz czekam tu w Polsce na ochronę międzynarodową. Wczoraj o 22 w Moskwie, to było o 20, był atak terrorystyczny lub zamach terrorystyczny, nie wiem jak to poprawnie brzmi po polsku, nazywa się po polsku, ale co było? 5 lub 4 człowieka z tymi karabinami maszynowymi. Atakowali takie salę koncertową w Moskwie. To nie tylko sala, tam bardzo dużo wszystkiego w środku tego budynku. No i co zrobili? Po prostu wyszedli z samochodu, pięć człowiek, a nie mieli taki. Borady, brody takie długie I e, nie mieli nawet nic na twarzy, po prostu otwarta twarz tak, W taki sposób można powiedzieć była. I co? E, od razu zabili, zaczęli zabijać wszystkich ludzi Kto był obok tego, tej sali koncertowej Oni po prostu e, używali tych karabinów maszynowych i zaatakowali wszystkich, kto był obok. Po prostu zwykłych cywilów, zwykłych ludzi. Tam babki, dzietki, dzieci, zwykły, nie wiem, tam kobiety, mężczyzny, wszystkich. Po tym używali tych granat wybuchowych, nie wiem, świetlowych, wybuchowych, takich, żeby było bardzo głośno. I po tym zaczęli wchodzić jakby do środka tego budynku, bo w tym budynku był koncert muzyczny nie wiem co to za zespół muzyczny, to taki zespół piknik o nazwie i bardzo dużo było tam ludzi chcę jeszcze powiedzieć, że to jest najważniejsze chyba takie, taka sala koncertowa na ten czas znajdują się w Moskwie lóżniki ale chyba teraz nie działa tam jakieś tam rekonstrukcja, coś takiego I to na ten dzień, to no і на цей день то найша сала концертова. Ну і це? Всі такий такі дуже популярні зесмузичний проваджує там такі концерти. І це був день вчора, коли цей зеспул пікнік був в той салі концертовий люди, і в цей будинок почали. ten budynek zaczęli atakować pięć terrorystów tych z tymi karabinami maszynowymi wszedli do budynku po tym jak wszystkich zabili obok budynku wszedli, zaczęli wszystkich zabiwać w środku tego budynku i strzelać po wszystkim kto był w środku dzieci, jeszcze raz chcę powiedzieć kobiety, wszyscy było pięć ochroniarzy tego budynku, ale te pięć ochroniarzy nie mieli nic poza tymi, nie wiem, takimi, dubinki a, i... A, ten taser taki i wszystko oni, <coughs> te ochroniarze, nie mieli nic żeby walczyć z tymi terrorystami no i od razu wszystkich tych zabili a wszedli te terrorysty w środku tej sali sali koncertowej i zaczęli strzelać też tam bardzo dużo ludzi nagrywali to co się stało dalej? Po tym, jak zabili, nie wiem, na ten czas, ja szukałem bardzo dużo informacji o tym, co, co było z 22 do tego czasu. Teraz o 7, 7 rano. Teraz. I wszystkie te informacje, które teraz mam, chcę pokazywać dla Was. I co było dalej? Kiedy skończyli strzelać? Były dwa wybuchy, i te terroryści mieli jeszcze taki, nie wiem, co to był benzina, lub coś takiego w takich butelkach. I po prostu bardzo duży pożar był po tym. Kiedy oni to zrobili, po prostu wyjechali stąd na tym samym samochodzie. I teraz w Moskwie nikt nie może ich znaleźć, bo. Nie wiem, w jaki sposób to możliwe, bo Moskwa to w Rosji miasto numer jeden, w którym jeśli po prostu, po prostu spacerujesz po miastu, po ulicy na przykład, możesz zobaczyć bardzo, bardzo dużo kamer. I te niezwykłe kamery, te kamery, które mogą znaleźć wszystkie informacje tylko po twojej twarzy. Na przykład, proszę, spacerujesz i ta kamerka może po prostu znaleźć tam Twój paszport, gdzie pracujesz i tak dalej. Taka bardzo, bardzo duża informacja o Ciebie. Na przykład, jeśli po prostu otworzysz ten, no, jak to, plakat, nie wiem, na przykład Free Nawalny. Na przykład, od razu policjanci wiedzą o Ciebie wszystko. I jak w takim mieście, w ten czas wojny na przykład, tak. E Kiedy Moskwa broniona tymi policjantami i Ministerstwa Obrony, jak w tych czasach to możliwo zrobić, żeby nie znaleźć tych terrorystów. To wydarzyło się, strzelanina, nie wiem, i potem się, jak widzimy, bardzo dużo wszystkich tam służb pożarowych, policjantów, wszystkich po prostu i tutaj tych, ile не сетки, сетки тих самоходів. Зачали евакуовувати всіх, ну і забили вже на той час. Є інформація, що 100 людей застали забити, є ще сетки людей uh, мають ружні, ружні тен ран, не wiem, І ніхто не може їх знайти. Тут люди, які też byli w środku tego, ani po prostu mówią, że mówią, że oni, co oni jakby mogli zobaczyć, co było, w jaki sposób, bo było tak, że bardzo dużo ludzi, którzy po prostu byli w środku, oni biegli od tych terrorystów, a te terrorysty po prostu strzelali w tył. I w taki sposób, nie wiem, tam uciekali po prostu stąd ten pożar, który był w tym budynku zaczęli jakby ponad 320 osób i ponad 130 jednostek sprzętu było zaangażowanych w gaszenie pożaru po prostu zaczęli gaszyć ten pożar tymi jeszcze helikopterami holik i w taki sposób to było na tym samochodzie Wyjechali stąd terrorysty, patrzcie, kamery, wszystko, wszystko mogą znaleźć całą informację, ale kto to był, nikt nie wie. Bardzo dużo artystów, jeszcze było, znanych w Rosji, i tutaj napisano, że oni też byli w środku i mogli jakby uciekać stąd. dalej to zespół peknik, zespół muzy muzyczny i który chcieli zacząć koncert, ale. Trzeba było jeszcze 5 minut poczekać, żeby zacząć, ale zaczęła się ta strzelanina. No i dalej tutaj jeszcze jakieś zdjęcia z tego samochodu, jak wyglądało ta ten samochód. Tutaj na przykład możemy zobaczyć co, jak to zaczęło się. O ten, ten samochód z terrorystami ludzi ten terroryst wyszedli z tymi karabinami maszynowymi i zaczęli od razu strzelać i ten też samochód to też jakiś nie wiem chyba w, w tym samochodzie też ktoś był z terrorystów dalej też to specnaz to jakby nie wiem taki amon taki policjanci bardzo bardzo mocny zaczęli wchodzić do środka to te terrorysty zrobili zdjęcie tych terrorystów oczywiście Możemy zobaczyć, że tutaj nie ma żadnych tych masek, nie wiem. Po prostu zwykła twarz. Chyba wszyscy mówią, że to jest i Igił. I państwo rosyjskie od razu powiedziało, że to nie jest Ukraińcy. Dalej tutaj możemy zobaczyć pierwszy listy, który byli ludzie, których zabili. Tutaj 37, ale i już ich ponad 100. Jakiś człowiek, tutaj nie wiem, co to za człowiek. Zatrzymali. Niektórzy mówią, że to jest jeden z terrorystów, ale to teraz nie, nie wiadomo. Chyba nie, bo wszystkie terrorysty, wszyscy terrorysty, którzy byli, oni po prostu uciekli. Ten człowiek to jest moje miasto Niżnikamsk, z którego jestem, z Republiki Tatarstan. I on też był w środku tego budynku i też bronił niektórych ludzi. Teraz mają jakieś ze zdrowiem tam jakieś problemy z tego powodu. Jeszcze ten list, tutaj jeszcze 147 ludzi jest ran, ran, ranny, no i tutaj też duża lista tych, bardzo dużo przyjechało tych służb pożarowych, policjantów, ten pożar zaczęli też likwidować, żeby wszystko jakby gasić, tak? Bo było dwa wybucha, ten dwa wybucha były zrobione przez granaty te, które były u tych terrorystów. Tutaj ludzie filmowali to, co było w środku w ten moment, kiedy była ta strzelanina. No i, i mogli wyjść z tego budynku. Też ktoś tam strzelał. tutaj kobieta, która wyszła bardzo szybko i też mówi, że jak to wszystko wyglądało że zaczęło się ta strzelanina wszystkich zaczęli po prostu strzelać w tył po prostu zwykłych ludzi zaczęli po prostu strzelać oni powiedzieli, że przepraszam, nie trzeba A i był taki... Nie, ma... nie mogę ten kawałek tutaj pokazywać bo od razu dostanę tego bloka, bana bo tam tak widać z tych kamer, których w środku bardzo duże a po prostu ludzie zwykłych nie wiem, 20 chyba ich było, a po prostu zwykłych dzieci, kobiety zaczęli się ubiegać od tych terrorystów, i tam była taka ściana, i nie mogli dalej oczywiście iść, bo ta to ściana usiedli jakby obok ściany, i terroryści po prostu zaczęli strzelać jakby bardzo blisko do tych ludzi, i wszystkich zabili. Od razu. A taksówkarze zaczęli robić taki. Ten. Jak to. Bardzo drogo kosztowała ta wksówka, taksówka od razu z tych... W, w Moskwie z tego powodu. A ten taksówkarz powiedział, że ja po pierwsze jestem człowiekiem, a po drugie już jestem taksówkarzem. I dlatego ja chcę za darmo pomagać, żeby wyjechać stąd, z tego. Jakby z tej okolicy. To też kobieta, który. Była w środku i też powiedziało tu, że ona po prostu jakby do ziemi w taki sposób była, nie wiem, leżała i zrobiło tak, jakby jest zabita. I jakieś tam kobieta obok niej też tak samo zrobiła, ale ta kobieta była twarzy jakby w taki sposób do, do dołu, a kobieta obok była twarzy jakby w górę. W gór. Terrorysty zobaczyli, że ona jakby jeszcze nie zabita zabili tę kobietę, a tu kobietę nie zabili ona teraz o tym mówi: że Ja po prostu była w szoku, że ta kobieta jakby została zabita, a ja nie. To ten propagandist muzyczny mówi, że o co, co się dzieje, i tak dalej. To jest kobieta, która też była w środku i mówi, jak to wszystko wyglądało z jej strony. Bardzo dużo ludzi przyszedli do tego, żeby złożyć kwiaty. Do, w pamięć o tym tutaj, w Estonia i we wszystkich miastach, to Francji, Paryż, i do konsulatu przyszedli ludzie, żeby kwiaty złożyć. Tutaj, ten broń, która była. Ten film nagrali po prostu ludzie, którzy jechali obok i w ten czas szelaniny ten człowiek pod, podszedł do, do tego człowieka w samochodzie. I on powiedział, że tam 3-4 człowieka z bronią, z karabinami maszynowymi zaczęli tam strzelać. I ten człowiek tylko, tylko, jakby, wow, co? I od razu stąd też wyjechał. W ten czas też chcę powiedzieć, że w ten czas i teraz też Ukraina zaatakowała wszystkie. Ropy naftowe, te magazyny ropy, ropy naftowej w Rosji, który jakby jak to, dali rady, chyba, znieścić. No i w, na przykład to w Samarii. I tutaj, w tym, mieście, w tym mieście mieszka moja babcia i mój, tam nie wiem, kuzen, kuzyna i, w общем, rodzina. I też ich dzisiaj zaatakowali. Dalej. Nowa lista o 4, o 4 rano. Oczywiście, służba pożarowa wszedła do środka tego budynku i zaczęli patrzeć, w jakim stanie jest ten budynek, co trzeba robić. No, i jak zwykle, to było po tym, jak wszystko to znieścili i już gasili ten pożar. No, tak wszystko wygląda w taki sposób. to jest jakby normalny stan w taki sposób powiem, że to jakby styl architekturny, to nie znieścili to to też strzelali i z tego powodu, że strzelali jakby znieścili szkło, bardzo dużo szkła no i w taki sposób wyglądał ten pożar a co ja chcę powiedzieć na ten temat teraz tutaj wszyscy mówią, że tutaj, a iście wot, tylko wot. Teraz nowa informacja. Trzy dzieci zostali zabite po tym terakcie, w tym krokus, w tym krokus, nazwa tego budynka. Teraz w szpitalu znaj znaj znajduje się 121 człowiek, w tym dzieci, ludzie, którzy jeszcze żyją i mają jakieś tam rany. Co ja chcę powiedzieć? Teraz. Wszyscy gadają o tym, że co to było I jakby kto to zrobił I państwo rosyjskie mówią, że to jakby nie jest Ukraińcy Bo jakby to, żeby to zrobili, jeśli to zrobili Ukraińcy, to dlaczego po prostu zwykły krokus City Hall Ten krokus, ten, ten budynek, gdzie po prostu sala koncertowa i tam zwykły ludzie Jeszcze nikt nie wie dokładnie, kto naprawdę to był, kto jest to ludzi, kim jest te ludzi, ale Państwo mówi, że przepraszam, że to wydarzyło się i bla bla bla. Bo ja po prostu nie mogę w to, w to uwierzyć, że to jakiś po prostu zwykły terrorysty. Bo w, jeszcze raz, w Moskwie nie możesz po prostu przejść, żeby jakaś tam kamera nie skanowała, nie wiem twarz i nie znalazła wszystkie informacje o ciebie. Babcia, który po prostu może nie wiem, trzymać kartkę z Nie wiem, Swobodu Nawalnemu na przykład, od razu będzie zatrzymana policjantami i albo nie wiem, tam jedna kobieta po prostu też to zrobiła, potem trzy dni po prostu nie wiem, spocerowała tam po ulicy i po prostu do pracy chodziła, a potem. Była zatrzymana policjantami z tego powodu, że kamera znalazła informację o niej, i teraz, jakby tam, nie wiem, z tego powodu, że ona po stronie Navalnego. A tutaj akt ten terrorystyczny, atak terrorystyczny, i nikt nie wie, kto to jest. Um, ja mówiłem jeszcze w, wiecie co, w, chyba na ostatnim na żywo. Mówiłem, że przed wyborami zawsze w Rosji coś, jakiś tam atak terrorystyczny można znaleźć. Na przykład, jeśli wszystko w porządku, cicho, nie ma żadnej wojny, jeszcze coś, to chyba tam taki wiecie: po prostu jakiś tam człowiek do szkoły przeszedł z bronią i zaatakował tam 3-5 dzieci. No, i wszyscy Rosjanie takie, eh. No, coś jest, no jak to możliwe? Trzeba głosować za Putina, żeby tego nie było, bo Putin może i Putin przed wyborami jakby rozwiązał, rozwiązywał ten problem. I od razu wszyscy taki, o, Putin, dobry człowiek, Putin, hmm, trzeba głosować za niego. A tutaj wszystko to było zrobione po wyborach. No i to też ja tylko, to przepraszam, to moja opinia, ja myślę w taki sposób. Mam takie opinie, że ja myślę, że w Moskwie nie możesz po prostu zabić kilka setek ludzi i wyjechać stąd, żeby nikt nie zatrzymał ciebie. W Moskwie to po prostu niemożliwe. Po tym, w czasach wojny 100%, to jeszcze jakby mocniejsza praca policjantów. To jest Krokus, to największy ten budynek, w którym teraz w Moskwie można wiem, prowadzić te koncerty. Ludzie, którzy przyjechali, tam byli mery, tych, jak burmistrzy miast, bardzo takie gwiazdy, znane w Rosji, też byli w środku. I ja po prostu nie mogę w to uwierzyć, że nie było żadnej, nie wiem, tam, no co, pięć ochroniarzy, naprawdę pięć ochroniarzy, którzy nie mają broni żadnej. Co to za, co to za nie wiem, ochroniarzy? I, i, I dla mnie to po prostu jestem zdziwiony z tego, że to możliwe w czasach wojny w Rosji, kiedy Putin jest jakby panem tej Rosji i kiedy w Rosji, nawet w Moskwie, policjantów, jakby więcej niż zwykłych ludzi. I we wszyscy, w, w tych czasach możemy zobaczyć to wydarzenie. Dla mnie to po prostu niemożliwe. Ja nie mogę w to uwierzyć, że to było zrobione zwykłymi tymi terrorystami. Moja opinia taka, że ja myślę, że to Putin zrobił dlatego, żeby po pierwsze Putin po prostu to zrobił. Teraz chyba 5 albo 10 dni, wszyscy będzie znależony, nie wiem, no, wszyscy będziemy wiedzieć, kto kim jestem te ludzi, te terrorysty i oni pójdą do więzienia oczywiście. I Putin jakby, o, patrzcie, ja to zrobił, patrzcie, ja, ja zatrzymaliśmy tych ludzi i tak, to bardzo źle. Dlatego. Jeśli chcecie bronić nasz kraj, to trzeba uh, iść na, na kolejne mobilizacje. To po pierwsze. To zrobiono dlatego, żeby wszyscy byli taki, wiecie, jakby O! Chcemy walczyć z tymi! To naprawdę Ukraińcy kupowali tych ludzi, dlatego, żeby oni zabili naszych zwykłych ludzi i możemy walczyć. I dlatego było zrobione, żeby sprowadzić kolejne mobilizacje, to po pierwsze, po drugie, po prostu mogli to zrobić, żeby kolejny raz pokazy, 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 pokazywać, że Putin um, Może jakby trzymać Rosję w taki, um, w rękach Tak, to było zrobione, ale Putin wszystkich znalazł i teraz um, będzie bardzo taka mocna kara Żeby jeszcze raz wszyscy ludzie um, jakby powiedzieli, że oh, Putin, dobry człowiek. Ale jeszcze raz chcę powiedzieć o tym, że ja już mówiłem na ostatnim na żywo, że czekajcie, czekajcie na zamach ten atak terrorystyczny przed wyborami lub po. Bo w Rosji to Rosji, Rosji tak wszystko działa. Przed wyborami zawsze coś będzie, jakiś atak terrorystyczny. Teraz też, też wszyscy mówili o tym, że coś będzie, coś będzie. Chyba Putin, aha, jeśli wszyscy czekają na to, nie będziemy przed, będziemy po. I zrobił w taki sposób. To tylko moja opinia, i to, i to jest informacja, która uh, była znaleziona w ten czas do 7, uh, 7 rano. Do 7 rano. Dalej, kolejny odcinek będzie już chyba, uh, który będzie um, mieć. Takiej prawdziwej informacji, ile to możliwe, i nowe informacje o tym ataku terrorystycznym. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o, na ten temat. Bardzo ciekawe będzie mi po jakby czytać to wszystko. No i przepraszam od razu, że coś, jakieś tam słowo po polsku nie poprawnie mówiłem, bo. To było bardzo, nie wiem, spontaniczne, bardzo szybko ja to wszystko znalazłem, włączył kamerkę i nie, nie miałem żadnego tekstu, po prostu jak z głowy wszystko to mówiłem. Przepraszam, jeśli coś będzie, mówiłem nie w poprawny sposób. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, dziękuję bardzo za subskrypcję na mój Patronite i do widzenia wszystkim.